Spróbujemy sobie przypomnieć, co pamiętam z kursu akademickiego ekonomii dla różnych takich humanistycznych kierunków. Otóż warto by było narysować dwie osie. Na jednej osi, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, będzie widać. Na jednej osi byłaby cena, a na drugiej produkty, ilość produktów. I spróbujemy narysować taki klasyczny wykres Marshalla, który podpowiada nam, że mamy oto jedną krzywą popytu. Nie, to jest krzywa podaży, przepraszam. I drugą krzywą popytu. O, dla danej krzywej popytu i dla danej krzywej podaży możemy wyznaczyć punkt, w którym się obie krzywe spotykają i będziemy potrafili rynkową cenę P, bo jeżeli to uznamy za P, to tutaj będzie P, A, będzie cena rynkowa dla danych produktów. I teraz istnieje coś takiego jak przesunięcie się krzywej podaży. To się dzieje na przykład wtedy, kiedy mamy do czynienia z rozwojem technologii. I w naszym przypadku na przykład chodzi o to, że jeżeli weźmiemy pod uwagę produkty cyfrowe, to łatwość ich kopiowania, łatwość tworzenia kolejnej kopii będzie powodowało, jak sądzę, przesunięcie krzywej podaży. A jeżeli się przesunie krzywą podaży, bo się będzie wtedy przesuwała krzywa podaży w prawo, jeżeli się przesunie krzywą podaży, nagle się okaże, że cena wyznaczona przez to będzie inna. W tym konkretnym przypadku będzie niższa. A jeżeli może się też przesunąć krzywa popytu. Jeżeli krzywa popytu się przesunie, na przykład w ten sposób, że działaniami marketingowymi będziemy stymulować popyt, no to może się też przesunąć w prawo krzywa popytu i wtedy cena będzie troszeczkę wyższa, ale w sytuacji, kiedy następuje rozwój społeczeństwa informacyjnego, to wydaje mi się raczej, że przy zalewie takich dóbr czy usług cyfrowych krzywa będzie się raczej przesuwać w drugą stronę, czyli ludzie, którzy będą mieli dostęp do zamienników, raczej nie będą kupować płatnych produktów. W efekcie cena będzie się plasowała jeszcze niżej. W efekcie tego wykresu można by było sobie wyobrazić, że ta cena przy rozwoju społeczeństwa informacyjnego dąży do zera. I to tłumaczyłoby, dlaczego Dlaczego coraz mniej opłacalne są usługi czy produkty oparte na obiegu informacji w takiej masie popkulturowej, jeżeli myślimy poważnie o budowie społeczeństwa informacyjnego.